Dziś w TechNewsach dowiecie się, że szykuje się wielki przełom w budowie komputerów kwantowych, opowiemy Wam o nadchodzącej wodorowej rewolucji w motoryzacji, pokażemy Wam budowane przez Chińczyków sztuczne słońce i zdziwicie się, co planuje zmajstrować w kosmosie Tom Cruise. Zapowiada się wielki przełom w budowie i komercjalizacji komputerów kwantowych. Naukowcy ze słynnego amerykańskiego Massachusetts Institute of Technology opracowali technologię przezroczystych kryształów o nieliniowościach optycznych, które pozwolą dokonywać obliczeń kwantowych w temperaturze pokojowej. Największym problemem w komercjalizacji komputerów kwantowych jest ekstremalne środowisko, w którym pracują. Urządzenie musi być schłodzone do temperatury poniżej minus dwustu siedemdziesięciu stopni. Nowe obwody fotoniczne i kryształy optyczne mają pozwolić w ciągu najbliższych dziesięciu lat dokonywać obliczeń w warunkach domowych. Japończycy uważają, że przyszłością motoryzacji są ekologiczne napędy bazujące na ogniwach wodorowych. Efektem spalania wodoru jest bowiem tylko para wodna. W realizacji ich wizji pomogą naukowcy z Rice University, którzy opracowali technologię szybkiej i efektywnej produkcji wodoru. Moduł łączy w sobie elektrody katalityczne i perowskitowe ogniwa słoneczne. Prąd z paneli płynie do katalizatorów, które zamieniają wodę w wodór i tlen. Pomysłodawcy projektu chcą dzięki swojej technologii produkować wodór na masową skalę i spopularyzować go na całym świecie. Chińczycy jeszcze w tym roku pokażą światu swoje działające sztuczne słońce, które będzie najbardziej ekologicznym źródłem energii przyszłości. Tokamak o nazwie H L dwa M zostanie wyposażony w potężne magnesy bazujące na najnowszej technologii nadprzewodników wysokotemperaturowych. W reaktorze fuzyjnym będzie można wytworzyć plazmę o temperaturze aż dwustu milionów stopni Celsjusza, czyli aż czternaście razy większej od tej panującej wewnątrz Słońca. Urządzenie ma być niezwykle efektywne. Szklanka wody dawać ma tyle energii, ile pół miliona baryłek ropy naftowej. Tom Cruise chce nakręcić film na pokładzie Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Nie będzie to kolejna część kultowej serii Mission Impossible, tylko zupełnie nowa produkcja. Ma to być prawdziwa rewolucja w podejściu do kręcenia filmów w fabryce snów. Sceny akcji mają rozgrywać się w kosmosie i tam też mają być kręcone. Cruise nawiązał współpracę z NASA i SpaceX. Jest wielce prawdopodobne, że celebryta w przyszłym roku poleci do kosmicznego domu na pokładzie kapsuły Dragon dwa od Elona Muska. W Stanach Zjednoczonych został przeprowadzony pierwszy udany test rewolucyjnej technologii rotującego silnika detonacyjnego. Pozwoli on na tworzenie nowej generacji ekologicznych samolotów, które nie tylko mogą zużywać nawet o dwadzieścia procent mniej paliwa, ale również rozpędzać się do ponad sześciu tysięcy kilometrów na godzinę. Technologia ta odmieni też przemysł kosmiczny. Silnik może zasilać również rakiety kosmiczne.
Jednym z największych marzeń wielu z nas jest polecieć na granicę kosmosu i zobaczyć naszą piękną planetę w pełnej krasie. Dzięki firmie Zero Two Infinity niebawem będzie to możliwe. Podróżnicy będą wynoszeni w specjalnej kapsule na wysokość trzydziestu sześciu tysięcy metrów i przez panoramiczne okna będą mogli podziwiać krzywiznę Ziemi oraz zapierające dech wschody i zachody słońca. Co najważniejsze, całe przedsięwzięcie nie ma żadnego negatywnego wpływu na środowisko naturalne. Nanoroboty w służbie starających się o dzieci. Niemieccy naukowcy opracowali niesamowitą technologię, dzięki której popularna metoda zapłodnienia in vitro odejdzie do lamusa. Nanoroboty wpuszczane są do męskiego nasienia, a następnie owijają się wokół zagubionych plemników i eskortują je aż do komórki jajowej. Gdy już się tam znajdą, uwalniają plemniki, które po chwili zapładniają komórkę i dochodzi do powstania nowego życia. Naukowcy z Uniwersytetu Technologicznego w Austrii zbudowali drukarkę trzy D, która nie bazuje na wiązkach laserowych, tylko diodach L E D i specjalnych soczewkach. Skupiają one wiązkę światła na konkretnym punkcie i ułatwiają szybkie przekształcanie metalowego proszku w dany obiekt. Urządzenie o wiele szybciej i wydajniej od laserowych drukarek trzy D sprawdza się w tworzeniu obiektów wykonanych z metali. Naukowcy chcą wykorzystać swoją innowacyjną drukarkę trzy D do produkcji metalowych implantów dla świata medycyny.